Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Naxon, a w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać ogólnie jak dobrze ustawić Bandicama, no jak nagrywać po prostu, poczekajcie, tutaj coś się ustawić. Dobra, no i jak nagrywać bez znaku wodnego, jak nagrywać więcej niż 24 godziny, no i takie rzeczy różne. Okej, no to może coś wam, no, co może najpierw wam pokażę, jak zrobić sobie, żeby nagrywać bardzo długo. Patrzcie, tutaj mogę nagrywać sobie 100 tysięcy megabajtów według rozmiaru. Okej, ustawienia. Mogę nagrywać 23, 59, 59. Jeśli ustawicie sobie 24, no to już wam nie będzie działało. No dobra, no i co teraz wam pokażę. Tak, wchodzicie w zaawansowane. I tak, tutaj wszystko sobie ustawiacie. Uruchom zmienił legitimny pokaż. Potem to sobie wszystko możecie powłączać, tylko teraz naciskacie OK. OK, i tutaj klikacie ustawienia. No i tutaj możecie sobie ustawcie tak jak ja, bo inaczej wam nie będzie działało po prostu. Tutaj też sobie ustawcie 100 tysięcy megabajtów. Tutaj nie musicie tego ustawiać. No i jak już ustawiliście sobie tutaj te ustawienia, to po prostu tutaj tak samo sobie możecie to wszystko wyłączyć. Tutaj musicie być zalogowani. No zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Uruchom przy starcie, rozpocznij nagrywanie pełnego ekranu. Okej, ja nie lubię tych, więc ten. I tutaj sobie najpierw zmieńcie język na polski. C, users, dobra. Okej, teraz może wam pokażę, jak robić pauzy. Pauzy tutaj się robi, sobie ustawiłem jedynką. Pewnie teraz będzie tutaj takie obok mojego kursora takie żółte coś. No to tutaj macie tutaj efekt kliknięcia myszką, to sobie też to możecie ustawić. Ja tego właśnie nie widziałem, oglądałem sobie też na YouTube. Dobra, więc patrzcie, teraz będzie pauza. No okej, jak widzieliście, to była pauza. Ale żeby nie znaczy wy widzieliście, że normalnie dalej odcinek leci, ale u mnie była pauza, tak. Tutaj możecie sobie ustawić mikrofony i takie rzeczy różne. FPS możecie sobie ustawić. Ja tam się nie bawię w to. Okej, tutaj macie przechwyt obrazka. No tutaj macie obrazki, możecie sobie zrobić te coś takiego jak screenshot. Tutaj mamy filmy nasze, gdzie się zapisują. A tutaj mamy właśnie ten adres e-mail i to. I teraz wam pokażę, jak to zrobić. Okej.
Fuck, coś muszę zrobić. Dobra. Teraz tak, bierzemy sobie. Poczekajcie, muszę to zamknąć. Skype'a wam pokażę, fuck. Dobra. Tutaj musimy coś takiego zrobić, jak... Co chciałem zrobić? Aha, dobra. Tutaj mamy taką rzecz, musicie sobie pobrać. Ja wam podam link w opisie. To jest Keymaker, to jest taka rzecz, bardzo fajna. I teraz tak, to musicie zrobić. No to wtedy będziecie mieli bez znaku wodnego takiego czegoś tutaj, takiego napisu Bandicam. To jest bardzo fajne, to jest taki crack. I widzicie, to ja teraz nic nie mogę zrobić. Musicie to uruchomić jako administratorzy, czyli uruchom jako administrator, tak? Klikacie, no i tutaj uruchomicie jako administrator. Wpisujecie tutaj byle jaki e-mail, nam na przykład @onet.pl albo WP, co tam wolicie. O, patrzcie, za dużo, fajną literkę. I teraz mogę sobie tutaj dać. No właśnie, ja już to mam. I potem klikacie tutaj register. Ale ja tam już nie będę tego robił, bo ja już to mam. Okej. Więc no nie wiem, to co tu mogę wam jeszcze pokazać. No, Bandicamem bardzo, bardzo dobrze mi się nagrywa. Jest to mój ulubiony właśnie program do nagrywania. Myślę, że wam prawie wszystko o nim powiedziałem. Tak, tutaj macie wszystko, moje ustawienia możecie sobie ustawić. <clears throat> I co tam jeszcze? Zaawansowane. Tutaj nie wiem, co mam jeszcze pokazać o Bandicamie. No ale tak, to jest bardzo dobry program do nagrywania moim zdaniem. Tam mam w opisie link do właśnie tego Keymakera, więc żebyście nie musieli szukać. Tam mam też link do Bandicama. No dobra, no to by było na tyle. Myślę, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie lajka. A jeśli nie, no to po prostu napiszcie w komentarzu, co wam się nie podobało. A ja w następnym odcinku postaram się po prostu to poprawić. No dobra, no cześć.